Siemanko, witam wszystkich, tu Hikomikos, czas na nowy sezon w Fortnite. Dawno nie grałem, więc no pora to nadrobić zaległości w grze. Zobaczmy, co się dzieje nowego w tym sezonie. Ostatni event był taki, że te kostki się zaczęły pojawiać wszędzie. A teraz zobaczmy, co tu się będzie działo. Co to za akcja? Okej. Przypominam, że kto jeszcze nie ma kodu twórcy, niech użyje kod twórcy hikomikos_pl. Każdy, kto mnie oznaczy potem na Instagramie, że użył kodu twórcy, będzie mógł ze mną grać na moich livestreamach. U mnie livestreamy są codziennie zazwyczaj godzina 22, 23, północ, w takie godziny, ze względu na to, że pracuję rano, południe i wieczór. Ale będzie można i jak mnie oznaczycie na Instagramie, wyświetla się wam tutaj na ekranie, to jak kupujecie z moim kodem, to wtedy będziecie mogli grać. Dobra, słuchajcie. Wszystkie te się uruchamiają, świecą i co jest grane? Sezon 8. Od sześcianu. Do sześcianu, przepraszam. <laughs> Czytanie się kłania. Dobra, nie pomijamy żadnych scenek, które tutaj się pojawiają. To jest interesujące wprowadzenie do nowego sezonu. Zrobiłem sobie zupkę, ciepły kubek. Smaczna, smaczna. Okej, widzę, że grubo. Grubo. Karnet bojowy, rozdział drugi, sezon 8, Fortnite.
Powinniście byli wiedzieć, że wrócimy.
No, wrócicie i co dalej? Jaki super!
Wydaje wam się, że ocaliliście swój mały światek. A tylko przygotowaliście go dla nas.
Ale super jest ten O, jakie... To jest grane.
Więc zbierzcie to, co zostało z waszej armii.
Czy to będzie tak jak wtedy?
Przygotujcie obronę.
Jakie fajne skiny.
Ale wiedzcie, że gdy przybędziemy, pozostanie po was jedynie kurz.
No i Venom jeszcze. Ja jestem na kurz uczulony, także lipa. Jak zostanie kurz. Dobra, słuchajcie. Mamy karnet bojowy i zaczynamy od razu. Kupujemy karnet bojowy, słuchajcie, moi drodzy, bawimy się dobrze. Karnet bojowy dostępny. Także zaczynamy. Chociaż chyba nie zrobiłem... Zrobiłem to w topę znowu, że nie wziąłem tej... Tego kodu hikomikos podłoga.pl chyba nie wpisałem sam sobie. Aaaa. Dobra, odbierzmy wszystkie rzeczy. Mogę to jakoś przewinąć?
Okej, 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 okej. Chyba za szybko kupiłem. <laughs> Dobra. Nie ma kodu twórcy niestety wpisanego, ale zlamiłem. Dobra, wy jeśli nie wiecie, jak zrobić kod twórcy, to na przykład na Nintendo Switchu sobie wpisujecie i kod twórcy to jest hikomikos_pl, ale przypał. Hikomikos podłoga PL. Podłoga to jest nad tą kreską, trzeba tu wcisnąć Shift i podłoga jest tu i PL. To jest kod twórcy wspieranie. Potwierdzamy i używając kodu twórcy wspieracie moją działalność na YouTubie. Dobra, mamy tutaj takie skiny w sklepie, a ja będę standardowo swoim ninjom ulubionym grał. Może sobie te oksy założę jednak, żeby mi tak nie raziła ta lampa. Chociaż nie, bo to będzie mi gorzej widać przeciwników. I tak gram na słabym telewizorze, na Nintendo Switchu. Battle Royale, ale pozmieniali. Zagramy sobie solo w takim razie. Czy to jest Elsa z Krainy Lodu? Ona tak wygląda. Dajcie znać, czy wam też się wydaje tak, że wygląda. Dobra, przechodzimy do meczu. Dobra, wyciszyłem sobie jeszcze licencjonowane dźwięki. Zapomniałem, że nagrywam odcinek. I poleciałem w ogóle tu, gdzie nie trzeba. O co chodzi z tym kukurydzianym? O co? Co to jest? Czy tutaj będzie się działa ta sieczka, która była pokazana na trailerze właśnie, że tam się dzieją takie akcje? Zobaczmy. A, i żeby nie było, gram na Nintendo Switchu. Jakby ktoś mówił, że lamię albo mam boty, no to takie jest dobieranie tutaj na Nintendo Switchu. OMG, to wygląda jak z jakiegoś horroru. Co tu się dzieje? Ja nie mam w ogóle żadnej broni. Tam gdzieś była skrzynia jakaś. Ale coś słabo idzie w ogóle z czymkolwiek. Nie ogarniam ani mapy. Zaraz mnie tu ktoś dojedzie. Co to za typy? Co to się dzieje? Co to za skrzynia? Przeszukać co? Dostałem pompę, super. Teraz jak z taką pompą przegram, to będzie przypał, co nie? Ja tu nie widzę nic. Co jest grane? Spróbujmy przejść tam. Tam się ktoś leczy. Nie wiem gdzie. Czy ja zrobiłem kółko? Czy on się tam na górze leczy? W tej chwili nie można budować? Co? Dobra, to się kitramy.
Czy to była potka? Dawaj. Panie Damianie. Mam jeszcze pomoc taką głosową, żeby mi tutaj wyświetlało się, kto jest obok. Jakie sieczki. Co ja mam z tymi typami zrobić? No, OMG. Jaka tutaj jest dziwnie skoki. Mam się bać ich, czy... Nie wiem. Ile oni mają życia? Bo ja w nich strzelam i strzelam i nic. Jesus Christ. Idź stąd, człowieku. Dawać mi te części dziwne. Nie wiem, co tu się dzieje. Stop, nie, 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 nie. Stop, ja chcę stąd uciec, nie. Ja chcę stąd uciec. Idź stąd. Ale mam zeza. Naprawdę. Taki zez. Że szok. Nie. Co tu się dzieje? Nie wierzę. Że ja nie mogę dojechać typa. Normalnie. Gdzie on jest? Czy ona? No nie wierzę, no nie wierzę, no nie wierzę. Tylko się kitraj w krzakach i się ulecz. Czy ja mam te przedmioty zbierać, te? Dziękuję, robociku, że mi kibicujesz, że wygramy. I one trują, to nie wiedziałem, że one tak trują.
Ale sieczki. Czy ja zdążę tutaj coś apteczki zdobyć, czy jakieś ammo, nie wiem. Tu jest jakaś skrzynia, o co chodzi z tym? Co? Nie chcę nic przekazywać. To jest normalnie jak kontener na ten. Na te napoje takie. Nie na napoje, tylko na te. Na odzież używaną, co nie? Stawcie mnie. Dobra, chyba pora stąd spływać. Tu nie ma w ogóle budowania na tym terenie. Jest niebezpiecznie. Pora się uleczyć. Jaka sieczka, nie mogę. Dobrze, że tu mnie nikt nie dojechał. Broni nie chcemy, to chodźmy, zobaczymy, co tam jest. Kurde, tylko dwa fragi? To coś kiepściunio, Damianku. A, to się wspomaga, żeby ufundować wieżę, czyli pewnie z upływem sezonu będą tutaj się pojawiały nowe rzeczy. Nieźle. Nie wiem, po co mi te dwie pompki są potrzebne, ale lepiej mieć niż nie mieć, to nie? Przeładowanie wszystkiego by się przydało. Duża potka tak samo by tutaj fajnie mi zrobiła. Gdzie mamy strefę? Na zalew zastoju bym się udał, bo to jest jedyna miejscówka taka, którą ogarniam dobrze. I gasnące gaje. Tam gościu walczy z pterodaktylem, widzę chyba. Co ja robię? Chciałem przeskoczyć, ale mi nie pykło. Nie, to dzik walczy z tym. O Jesus. A! Zostawcie mnie. Tam jest telefon. Pewnie mam znowu jakieś misje z odbieraniem telefonu. Ten dinozaur mi nie da spokoju. Dobra, zostaw mnie. Czy powinienem iść tam, czy tam, czy taksówką, czy skrzynię? Nie, weźmy skrzynię, zobaczmy. Okej. Co to dostałem? Jakąś nalepkę czy coś? Szybko do samochodu. I na zalew jedziemy, czy gdzie? Damian, na zalew pojedziemy tędy, dobra. Tędy jest taka droga na skróty, trochę przez góry. Mam nadzieję, że nie zniszczę samochodu do tej pory.
Na zalewie zazwyczaj jest sieczka. Zalew to spoceńcy latają. To Nie, co to jest? To jest łódka czy co? Nie, to rekin. Rekiny wróciły, ale fajnie. Nie wiem jak wy, ale ja się cieszę, że rekiny pojawiły się w tym sezonie z powrotem. Tam się dzieje jakaś sieczka. Tu jest skrzyneczka. To weźmy skrzyneczkę. Zlutujmy. Granaty. No, nie wiem. <clears throat> Gdzie oni się tam strzelają? Ja się pytam, gdzie? Czy oni są tam na górze, czy na dole? Co to jest? Co tu się dzieje? Sorry, ale proszę się tutaj nie strzelać. Co to za skrzynka? O co tu chodzi? Czy to jest jakaś... Ja zaraz tam podejdę, czekajcie, tylko sobie jeszcze tu zbiorę lód. O co z tym chodzi? Co to jest grane? Czy to jest tak jakby portal? Proszę mi powiedzieć, czy mogę w tym latać? Tak, to są tak jak te tunele, co kiedyś były. Co to są? To są te kostki? Jeszcze dodatkowe inne części? Co to jest? A, będę mógł niewidzialny być i ten. Wiem, jak to działa. Pamiętam. Pamiętam. Przez chwilę jestem niewidoczny. Dla typów. Dobra. To chyba na tym zalewie zostanę. O, tam jest też moja skrzynka, ale się wysoko lata. Od czego ja się tak odbiłem od tej parasolki? To zróbmy to jeszcze raz. Oj, nie pykło mi, bo już się skończyło, ale to nic. To z buta pojedziemy. Okej, tam jest typol. Coś jeszcze tu jest? Oprócz tego dinozaura. Dobra. Jesus, nie ten misklik, co ja zrobiłem? Tak to jest na Switchu, jak masz przypisane klawisze. Się mykniesz, machniesz, znaczy się.
Jest duża potka, to mnie cieszy. To wiecie co, weźmy sobie te dwie potki i zamiast maszynowy weźmy sobie jeszcze to. I wypijmy, wypijmy, bo jak nie wypijesz, Hiko, to zaraz padniesz. Dajcie znać, co sądzicie o takich meczach w formie surowej dodawanych na kanał. Że po prostu jest meczyk cały, wrzucamy na lajcie. Dajcie znać, czy wam się podoba taka forma odcinków na kanale. Dobra, zostawię to tu. Gdzie on jest? Wiem, że on tu jest gdzieś obok. Jesus. Gdzie on jest? Ja go nie widzę. Okej, teraz go widzę. Porobiony. Szturmowy sobie weźmiemy. Okej. To teraz wypadałoby śrubki, zniszcz traktor, zatankuj paliwo do pojazdu. Okej, to widzę tutaj takie proste zadanka są. A to jest ten dinozaur. Dobra, to nie. I rekiny, i to. Wszystko mi chce dzisiaj zjeść, słuchajcie. Zalew. To gdzie ja mam iść, żeby być na środku strefy? No nic. Polecimy tak. Proszę mnie nie kolapsować. Ui. Tu sobie polecimy? Okej. Gdzie on jest? Head. Dziękuję. A ten drugi? Gdzie on jest? Tam na dole. Szybko, Hiko. Dziękuję. Teraz weź dopij te potki. Kto tam strzela? Tam. Dziękuję. Proszę mi tutaj zostawić.
Dziękuję. Rakietnicy nie miała, nie. Ty, idź stąd. Nie lubię tych dinozaurów, jak nie wiem co. Dlatego właśnie, że one tak biją mocno. Dobra, jestem niby tak tutaj przy strefie, więc teoretycznie myślę, że oni się tam gdzieś jeszcze wybiją, a zaraz ich uderzę. Jak tylko się uleczę, to ruszę do boju. Tylko muszę się przeładować, bo nic nie mam znowu. Jestem przy strefie, więc słuchajcie, weźmy tę potkę. 9 HP czasem potrafi zrobić różnicę. Jak będzie trójka graczy, to tam ich dojadę zaraz. Te. Może bym sobie zostawił apteczkę? Nie no, w sumie nie wiem, dobra, niech tak zostanie. Się zastanawiam, czy polecieć do nich na launchpadzie. Czy oni są tam na statku? Nie wiem. O kurde, widzę typa. Podjazd? On się buduje. Chyba po to zebrałem te, żeby go podpalić, co nie? Odleciała menda! Nie gadaj, że on jest na drzewie. Hiko! Zlamiłeś to! No po co się tego RPG przestraszyłem? Co ja zrobiłem? Czego ja się tego RPG wystraszyłem? Dobra, jeszcze jeden meczek, słuchajcie. Dobra, kolejny meczek już zrobimy szybszy. Polecimy sobie na gasnące gaje, na moją ulubioną miejscówkę. Tutaj lubię zawsze latać, bez względu na wszystko. Ale widzę, że strasznie dużo typów tutaj leci, więc... Nawet nie wiem, gdzie wylądować, bo przydałoby się zgarnąć jakąś dobrą broń na start. Co to za odbijanie? To nie jest raczej dobra broń, bo to jest launchpad. Hikomikos, co ty robisz? Idziesz po luncha? Pogrzało cię chyba. Zjem sobie kostkę. To będę niewidoczny.
I teraz mogę zbierać lód. Pompa jest, jest. Kolejny launchpad. Co dwa launchpady to nie jeden, tak? To jest taktyka, słuchajcie. Idziesz na duszka, lutujesz sobie. Mogę go zaatakować jakoś? Dawaj mi ten lut, typie. I co on mi zrobił? Nie wiedziałem, że on może mi tak klasnąć. What the Tak się nie ba. Czy mi gaśnie już ta moc? Chyba tak. <laughs> Z tymi 9 HP-kami, cicho. Doleci mnie, doleci mnie. 3, 2, 1, 0. Co ja zrobiłem? Podwójną likwidację. Widzicie to? Jaka faza? Zbierz. Zużyj, zużyj. Zaraz tu będę miał jeszcze inne rzeczy. Strzelba dźwigniowa? Kurde, nie pamiętam tego. Jak się tego używało? Ja zapomniałem. Tu są jeszcze chyba luty. Proszę małe potki. Dziękuję. Papryczka chili zawsze dodaje speeda. Ale daleko strefa, to może zacznę uciekać. Ile tu tych kostek? What? Serio? Może przynajmniej szybciej nam się będzie szło. O, skrzynka, jeszcze jedna. Dziękuję. Ui. Uuu. To mi się podoba. Ten sezon to taka kolejna zmiana w Fortnite. A może na zalew pójdę, tam będzie się działa akcja jakaś. Tu już widzę końcówka tego. Dobra. Wracam do normy. Wypadałoby się rozejrzeć. Nie, chociaż w sumie na ten zalew to mi się nie chce. Może chodźmy gdzieś tam na środek bardziej. Proszę mnie nie skolapsować. Dziękuję. Uuu, i lecimy. Z górki na pazurki. Po zrzut może? Co może z zrzutu wypaść teraz? Jestem ciekaw aż.
Dobra, tam są chyba jeszcze skrzynie jakieś. Nie, tu jest ołtarzyk po prostu. I jedna skrzynia. Mhm. Tu jest druga, ale mgła, kurczę, przez tą mgłę nic nie widać tutaj. Przynajmniej na Switchu jest taka słaba rozdzielczość, że to jest żal. No w ogóle na Switchu, nie wiem czy wiecie, jest ograniczenie do 60, do 30 FPS-ów. Raz, że jest 30 FPS-ów, to dwa, że jest... Ojejku. Dwa, że jest HD tylko grafika. O kurde. To był typo, który się strzelał przed chwilą. Czyżby go zjadł dinozaur? Chyba tak. Wiecie co, nie chcę być kolejny. Uuu, więc sobie uciekamy. Na kościane krańce. Ach. Nie lubię tej miejscówki. Kogoś słyszę. Tak. Malutko, ale dostał zawsze coś. O nie. On też się buduje. Gdzie on jest? Nie mów, że ma snajpę. Ciekawe, czy miał snajpę, czy nie. Nie wiem, co on miał. Tu miał jakiś minigun. No to dużą potkę sobie wypijemy. Mam przeładowane? Tak. Czy to był dojechany kolejny koleś? Tak. Od tamtego kolesia? Nie. Tak, co to jest? A to nie jest ten bot przypadkiem? Co to za snajperka oddech smoka? Ja chcę taką. Czy to nie jest... Jak się ta broń nazywa w Fortnite? Czekaj, mityczna? Nie. Zapomniałem skali rzadkości tych. Dawaj typie, to jakiś bot jest, widzicie. A tu drugi bot. O nie, to co my gramy? Czemu oni byli we dwójkę?
Nie mówcie mi, że ja gram solo na duo. Czy oni teamowali? Nie no, graliśmy solo, czyli musieli się jakoś teamować, oszukiwali, mogłem ich zgłosić, kurde. Dobra, słuchajcie, widzimy się w kolejnych odcinkach z Fortnite'a, z Pokemon Go, z Pokemon Unite. I co? Nie zapomnijcie o kodzie twórcy hikomikos_pl. Wpadnijcie na live streamie o 23, 24. Gramy sobie w Pokemon Go, rajdy i w Fortnite'a też jest taka możliwość. To co? Wszystkiego dobrego. Dzięki, do zobaczenia. Pa!